Sebastian, zostaje dzisiaj oficjalnie zaprezentowany już tutaj przed kibicami. Jak się czujesz?
No atmosfera jest wzorowa, także super, no. Jest dla kogo grać i myślę, że już w sobotę pokażemy, że jesteśmy przygotowani na 100% i zdobędziemy pierwsze 3 punkty.
Sebastian, jak się czujesz w Krakowie kilka tygodni?
No bardzo dobrze, byłem już i w Hiszpanii, i w Turcji na obozach, także już ten okres adaptacji jest za mną. No i pozostaje tylko liga, jak najlepsza gra.
Sebastian, jakie nastroje przed tym pierwszym meczem?
No przede wszystkim 3 punkty nas interesują, gramy u siebie, także będziemy chcieli narzucić nasz styl gry.
Powiedz mi, na jakiej pozycji ty się tutaj widzisz w Cracovii, w czym najlepiej się czujesz w ogóle?
Do tej pory grałem na obu stronach pomocy. Ostatnio w ŁKS-ie, w Legii tak samo, w ataku też grałem, także myślę, że to od trenera zależy, gdzie będzie mnie widział.
Sebastian, te trzy mecze u siebie gracie, znasz sytuację w tabeli, powiedz mi, jak ty to widzisz? 7 punktów, 9 punktów, stać was na to?
Nie no, nie chciałbym tak bawić się w statystyki i zakładanie. Myślę, że w każdym meczu trzeba walczyć o 3 punkty. No i wygrywać.
Sebastian, przewidujemy, bawimy się w przewidywania. Cracovia się utrzyma?
O, oczywiście, że tak.
<laughs> Wielkie dzięki jeszcze, Sebastian, dwa słowa do kibiców, co chciałbyś im przekazać przed tymi meczami?
No tak, no chciałbym zaprosić wszystkich kibiców na najbliższy mecz z Lechią Gdańsk. No i jestem przekonany, że atmosfera będzie super, taka jak dzisiaj na dzisiejszym meczu hokejowym.
A właśnie, jak ci podobał hokeju dzisiaj?
No bardzo mi się podobało, także będę musiał częściej przychodzić.